Siema widzowie, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Natural, znajdujemy się na naszej ulubionej stronie, jak zawsze jest to CSGO Skins z naszymi tutaj ulubionymi ludźmi, jest ze mną MIszczu, witamy.
No, dzień dobry.
Jest również DMG, witamy serdecznie pana DMG.
No i witam, witam.
Widzowie, wiadomo, jeśli chcecie wesprzeć, wpisując sobie tutaj kod Natural, 10% bonusu przy doładowaniu, 2.10 zł na farta. I jak zawsze mega, mega dużo szczęścia, pamiętajcie również o giveawayach, zapraszam serdecznie. Wjeżdża Underdog, jak zawsze. Michał możliwe, że dojdzie, bo w tym czasie sobie robi obiadek, czy tam kolację, czy coś tam ogólnie robi, ale może przyjdzie, może nie, kto to wie. Zobaczymy. I dodamy sobie jeszcze jedna skrzynka tutaj wyszła, widzowie, jest to porcelanowa skrzynka na buście. To sobie odejmiemy i zrobimy sobie za 7 kantów. Kurde, zrobiłem na 4. Dobra, niech będzie. Dodamy bota. Dodamy bota. Mam...
No ta, niech będzie, niech bot zgarnie wszystko, nie wiadomo.
Nie, tutaj samo nadrobi, stary. A usiadłeś na trójaku, dobra, jak usiadłeś na trójaku, to w porządku. Widzowie, co? Jak zawsze kanały chłopaków są w opisie, polecam też tam zajrzeć. Mili, skromni i przystojni panowie.
A ja widziałem ten twój kanał, mój kanał w twoim opisie, wiesz? Nie działa link.
A nie ma? Nie ma, nie działa link?
<laughs> Nie działa link.
Dobra, to zmienię, to zmienię.
Nie no, żartuję przecież. Znaczy, no tak, no nie żartuję, ale mam to wyjebane.
Pff, nie działa link. No dobra, dobra, to dobrze, że mi powiedziałeś, to teraz...
Ale to, że u Murzyna coś nie działa, to nie jest dziwne.
To jest dziwne, stary, żeby kurwa Kasprzyk nie wygrał przez przypadek, nie?
<laughs>
On wygra teraz DMG dropi.
Nie, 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 nie.
Patrz to.
No, a to samo dropnęli.
O! O, jaka ładna bitwa na starcie.
O kurde, o kurde, no, bitwa ładna.
I
Akurat to trochę tobie tam trochę brakowało DMG, więc masz tutaj prezencik, baw się dobrze, widzowie, my sobie...
Dzięki.
O, siema Michał, siema
No, 2
Czyli na 4
Michał.
minuty nie poczekasz na kolegę, taki jesteś
robiłeś.
Ale nie, nie, wiesz co, ja pisałem, ale tutaj trzeba było szybko zacząć, wiesz.
właśnie.
Że
Jak Michał przyszedł, to męską bitwę zrobię.
Szybko nakręcić chórem trzeba było.
Jest Michałek, widzowie, więc tutaj Michałka też przedstawiamy.
Siemano, cześć, koledzy niestety nie poczekają, tak to jest, wszystko się śpieszą, wszystko na hurt.
No. Ale mówiliśmy, że zaraz przyjdziesz. Mówiliśmy, że zaraz przyjdziesz i akurat przyszedłeś.
To dobrze, a to Konradku, no to w takim razie zwracam honor, jeśli jest jaki, jeśli jest to.
No stary, no wiadomo, trzeba było powiedzieć, że tam gotujesz sobie obiadek.
Męska bitwa, proszę bardzo.
Męska bitwa?
A, gotuję sobie, bo kiedyś gotowałem przez pyszne już nie gotuję z tej książki kucharskiej.
Dobra, no to...
Męska i dla mężczyzny prawdziwego, jedynego hetero, Grzesiu, nie?
Nie, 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 jednego geja, pozdro.
<laughs>
Nie jedynego jak już.
No, to, że ty chcesz mnie wydupcyć natural, to wiesz.
Tak, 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 wiadomo. Widzowie, no fajnie było, jakby Hydra tutaj spadła na trójeczkę, ale jak DMG to robił, to gówno spadnie, wiadomo.
Gówno to jest tej bitwy. Przecież to chłopie fiflaku ostatnio
Ja i tak czekam na ostatnią.
Przyjął
totalnie.
Ja mu zrobię...
ciastka z Hedę. Wielki jego pan Ciastko przekazał mu tę moc robienia kurwa fiflaków.
Spokojnie, Ciastko wraca, więc już to DMG będzie ustawiony.
I flash.
Dobra, daj tego karambita, daj tego karambita.
Teraz patrz to. Gungnir.
O, jest karambit? Tak, wyżuliłem sobie? Tak, wyżuliłem sobie.
Tak, wyszuliłem sobie, Murzynku, wyszuliłem sobie.
Dziękuję bardzo. Znowu trójka.
No i dobra bitwa.
Pięknie, pięknie. Bitwa wyśmienita DMG. Dziękujemy bardzo tutaj.
No nie ma sprawy.
My sobie zrobimy to, kaczuszkę wciśniemy sobie tutaj, to.
Jebać te kaczuszki.
Nie, kaczuszki są zajebiste, stare. No ale za 7,5, żeby było spokojnie. Zapraszam, zapraszam.
Tak, zaprosiłeś to wejdę.
To jest dobra bitwa. To jest dobra bitwa, od razu mówię. Więc jak ktoś wygra, to ma szansę na dużą wygraną, no.
Ta? Który jak wolny?
<laughs> Ważne, że kaczka się zdyma jak zawsze.
<laughs> Co? Mnie nic nie zdyma, stary.
Kaszka, zostaw kaszkę.
Mnie nic nie zdyma. Michałek już tutaj dropi, pięknie, zaraz bajonecik jeszcze.
I pięknie.
No, niestety bitwa jesienna skrzynka zawiodła, ale jeszcze jest szansa, bo jest ostatnia.
Pięknie, pięknie, no.
Zobaczymy, co tu chapnie. Znowu Michałek, dobra, jest dobrze, jest dobrze.
No.
No i teraz pod Dygasa, jego ulubiona skrzynka. Jego ulubiona skrzynka, proszę Państwa.
Nie no, przecież to ona tylko ciebie dyma, tylko ciebie.
Nie ciebie, Dygas, ciebie. O, już się zaczyna, chociaż mnie też tam chapnęło.
Ciebie też, kurwa, no.
Siebie i jego, siebie i jego.
Siebie i jego, tak, siebie i jego.
Dobra, i teraz bajonecik na jedyneczkę, wiadomo.
Dla mnie nic.
O, jednak kup, manie.
Oj, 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 kurwa.
No jest kupa.
I teraz jest to. Teraz jest to.
O, Posejdon zawsze wypadnie, nie?
Właśnie to jest to.
Posejdon zawsze wypadnie.
Oj, naturalek jeszcze łap.
Dla Michałka jeszcze. O
A i
O, ho,
kurwa.
tak Grzesio na
ho.
O kurwa.
poprawkę, to biedny Grzesiulko. Dropnął sobie, tak się cieszył, go zruchało i go dokłada mu kutasa, jeszcze dokłada.
<laughs> Rzeczywiście go zdymało jak kaczkę, kurwa.
Jak psa, kurwa, go kurwa, dobrze i moje Michałowe.
Kurwa mać! Ale Bitson poszedł.
Ale tak szczerze, to bardzo uczciwa bitwa.
Ja.
No skoro gejowska, no to widzisz, należy się, należy się.
No, ta, hał, hał.
Mówiłem, że jak ktoś zgadnie, to zgadnie fajną bitwę. No i to był Michał.
Psy szczekają, karawana jedzie dalej.
Miał rację.
Przyszczekają, geje jadą dalej, no. <laughs> Hetero szczekają, a geje jadą dalej.
Tak? To robię zadychę i chuj mnie to obchodzi, tak?
<laughs> Zrób, Michałek, jakiegoś, kurde, fajną bitwę tutaj.
Nie, zrobię fajnie, zrobię swoje ulubione skrzynki.
Pod to.
Moje skrzynki, Grygas, moje, odpierdol się od nich, moje skrzynki.
Dobra. O, skrzynki Michała, dobra. Toksik, bez kitu, toksik, toksik,
A jakie są twoje?
Toksik, no tak, tak,
no. Ha.
A, no tak, no,
wreszcie załapaliście, nie dość, że mi dropi, to jeszcze toksyczny jestem w chuj.
ale ty nie wygrywasz tej bitwy.
Sorry, od mojej eksy zaraziłem, kurwa, trzeba z dziwką się nie spotykać. A, przepraszam, na pewno nie ogląda, żartuję, kurwa, ona nie ma internetu. <laughs>
<laughs> Dobra, widzowie, wjeżdża toksik, wjeżdża toksik.
Nie no, kurwa, chuj z nią, ja się wypiłem, szkoda słów na tę kurwa rurę.
Zobaczymy, co to będzie. Oj, Dygas tutaj, Dygas tutaj.
No i to jest...
Na męskiej bitwie Dygas coś tu nie halo.
Załapał. Załapał trochę tej toksyczności od Michałka.
Już to wygrał tą bitwę, tak?
King of Toxic is only one.
Nie, nie wygrał, nie wygrał, nie wygrał, bo
Nie, nie, nie.
One and only.
mi flipik leci na trójeczkę.
A, flipy jeszcze są.
Flipeczek! Zapraszamy,
Teraz zaczynamy tańczyć z
Lipa to robią na twoich butach.
zapraszamy!
kurewkami. No właśnie,
O kurwa!
O.
zaczynamy.
Jednak dla największego toksika.
No tańca, zapraszam.
Jednak dla toksika.
No Toxic is toxic. Toxika nie przebijesz, mordziu.
Kurwa mać.
Dygas jeszcze podbije bajonetkiem, kurwa.
Daj tego flip.
Podbije bajonetkiem, Dygas, patrz.
Flip, flip. O, wygrał,
No, Dygas
Kurwa, patrz!
wygrał i chuj, ale kaszojat, ja pierdzielę, wow.
podbił.
Takie mocne bitwy, kurwa.
Fajnie, że znowu sobie skrzynkę Michała przejąłem.
No, bitwy mocne, no.
Fajnie, fajnie.
Przejął toksyczność po Michale i chuj. Niesamowite.
No i cały profit w pizdu.
Kurwa. Ale tak szczerze, Michał, ja nie chcę tej skrzynki. Weź sobie ją w pizdu.
A mógłbyś teraz taką dłuższą zrobić?
Ale ty się łapiesz, mówią, że ty mój synek, kurwa, jesteś.
Zrób dłuższą bitwę. Jesteś, jest twoim synem, no.
Ty będziesz miał syna z ciastkiem, odpierdol się ode mnie.
Na początku był synem po prostu i sam, a teraz jest twoim, stary. Wychowaj go dobrze.
A ty dlatego, że jesteś synem po prostu Patryka.
<laughs> Tego kurde kaszlaka ja nie chcę, tego kurwa kaszlaka.
Co ty masz z tym kaszlakami, kaszojadami?
Nie wiem, tak mi się.
Piżmaki.
Po
Zawsze na kymu się
Piżmaki, kurwa?
prostu Patryka to ja kurwa nie chcę.
gdzieś tam kończyć.
Tak.
Dwójka wolna, Majchel, Majchel.
Bo kutas zaczyna się na K, dlatego.
Majchel, Majchel.
A ja nie wszedłem, to ty mnie podsiadłeś sami, kurwa.
Nie wiem.
Fajna bitwa, to mi się najbardziej podoba ta bitwa obecnie.
Tak?
Tak.
No to dobrze, to będzie kozak.
Top bitwa zrobiona.
To będzie kurde taki kot. No niech <laughs> chociaż jedna hydra wypadnie.
Leci jak zawsze.
Bo karambit to będzie na pewno i to karambit będzie na jedyneczkę, no.
Wypadnie, wypadnie.
Max dwójka. Albo nie będzie nic, albo Dygas tutaj zrobił szrocisko, kurwa.
Kojarzy mi się ten mem 50 groszy. Kojarzycie to?
Tak.
Było w chuj dawno temu, jakieś 10 lat temu.
A to był chyba, to no, nie wiem.
To było 10 lat temu.
No ten taki mem, 50 groszy.
<laughs> Ja pierdolę Dygas, ale żeś kurwa zrobił Filemona, nie?
Za 50 groszy to kiedyś murzyn dupy dawał, wiesz?
Ale żeś zrobił...
<laughs> Czemu to mnie kurwa rozśmiesza?
<laughs> Ja pierdolę, tak.
To było tak głupie.
No bo jesteś kurde odklejony, stary. Jesteś odklejony, tak samo jak Dygas. Dygas, ale żeś zrobił kota, nie?
Ja se zaraz...
Andrzej.
Ale zrobiłeś, kurde, to jest mega kot, nie? <laughs> To jest mega kot bitwa.
O!
Tyle.
Nie jest zła.
Jest na podziałkę, jest na podziałkę.
No, fajnie.
Aha, o, wygrałem!
No zła.
O kurwa!
Kurwa, nie! Nie!
Dobrze, gdyby nie tak, kurwa, menda z Kongo to się sadzi.
DMG, zrób za siódemę, co?
No ale bitwa straszna ogólnie, nie?
I zrób dłuższą bitwę, jak możesz, proszę cię.
Nie była zła.
Dobra, za siódemę dłuższa bitwa.
Straszna.
Tak, za siódemę dłuższa bitwa, jak BMW 7 w longu.
BMW, co ty pierdolisz?
BMW stary.
BMW to cię jebało to. Co?
Co?
Nie, ja co? Ja
Nie wiem, co chciałem. Dawaj, DMG, zakręć tam śmiglakiem jakimś.
Ty, ale takie bitwy to chyba dawno nie robiliśmy.
No się nie jest co chcesz, bo mój dietetyk już się teraz pilnuje.
No, a to nie jem, no to prawda, to nie, teraz już nie.
Patrz, to totalne zwyklaczki.
Się śmiał z kaszek, a sam zapierdala teraz, kurwa, u mojego dietetyka.
Kaszki nie, jeszcze nie, tylko te, jak to się nazywa? Owsianki, o, owsianki.
A napisałeś mu, że ty dużo kutasów wiesz?
Nie, napisałem mu, że kolega chciał mi podstawić kutasa, ale ja nie jestem gejem. No, tak napisałem.
A on cię wyśmiał i powiedział grzecznie, że w ekipie we Wrocławiu.
Ale DMG, dobra, żryj tą knagę, dygas i tyle, kurwa, chamiaku.
Na moje to powinien powstać jakiś licznik słowa gej pod każdym tym filmem.
No to szarańcza bierz się do roboty.
<laughs> Dobra, dygas, co jesz?
Licznik gejowy.
Co jesz, bo tam...
Pizza.
Co jesz?
Pizza.
A jaką?
Tam to otworzyli, kurwa, na Subwayu.
A, aha, i jak, i jak?
No spoko, taką... Taka amerykańska, wiesz?
O, amerykański.
Kanał kulinarny, gotuj z Dygasem. Panowie, za minutkę 30 muszę ryżyk ściągnąć z tego.
Spoko, spoko, no. Amerykańska pizza dla Dygasa, ta? To żryj tą pizzę, człowieku, i tyle.
A to jest klej pizza w końcu.
No, żryj pizzę.
Hoduj, cyca!
<laughs> Ja pierdolę, hoduj cyca.
Tu coś poleci dobrego?
Poleci, no teraz, teraz.
Właściwie kurwa każdemu równo, wszystkim równo, wszystkim gówno, jak to za czasów komuny.
No i Dygas.
Wszystkim równo, wszystkim gówno. Socjalistyczne kurwa bitwy.
Ja pierdolę, jebany,
<laughs>
Dziękuję.
kurwa.
Dygas kurwa wygrał, Józef Stalin kurwa tego TeamSpeaka.
Dygas, prosimy za ósemkę jaką, coś. Coś dłuższego też jakbyś mógł takiego, ale takiego z jajem, stary, bo to ta bitwa była taka... Tylko nie to, co zrobiłeś przed chwilą, stary, bo to też było takie... Wiesz, o co chodzi? To nawet się nie dało jeść co chcesz.
Mordę sklej tam, kurwa, doklejką.
Nawet się nie dało tam zjeść co chcesz, stary, wiesz? Dobra, co by tu otworzyć? To otworzymy sobie na Jesterku, może coś rzuci. A może nie.
A może jednak nie.
Monster Mashup. Monster Mashup wleciał. To sobie jeszcze sprzedamy.
Ej, bo ja mam 14 sekund, chłopaki.
No
No to już daję.
To odpalaj tego
to
Robić na
Pikacha.
może Dygas się wyrobi.
trzech, czy wejść do bitwy i iść w chuj?
Idź fuj.
Może Dygas się wyrobi, o.
Masz.
O, wyrobił się. Dobrze, dobrze. To może być tutaj konkreciak. To może być konkreciak. Co tutaj? Stickersy.
To niech Murzynowi coś da.
Nie, mi nic nie da, stary. Ja to wygrywam. 100% to wygrywam. I się nachapię jeszcze sporo tutaj na tej bitwie, czuję to.
Ale też mi się ta bitwa podoba.
Tak?
Tak.
A Michał se poszedł i zdymał go, fajnie.
<laughs> No i bardzo dobrze. Nie będzie ryżu gotował tutaj. Dobrze, DMG
O, wow.
No i już mi się nie podoba ta bitwa.
też. Pięknie, pięknie. I Dygasik M9.
Już mi się nie podobasz.
M9 dla Dygaska. Zapraszamy. Rzuć coś, kurwa.
Ale ty dropisz Titana, pedałku.
Ja nic nie dropię, człowieku.
No to zobaczysz.
No to zobaczymy, no.
Jestem, wróciłem, bo słyszałem, że tu rozdają. O chuja,
Tak, rozdają, rozdają, no.
Rozdali ci, no.
ja pierdolę, co za kurwy jebane z Pompa Teamu.
Złote rozdanie poszło. Złote rozdanie.
Psy ich samu pierdolone.
Złote.
I pies z onego.
Ja pierdolę.
<laughs>
Złote rozdanie.
O,
Masz
O
jest.
kurwiaku, widzisz?
ta, o ta.
I cię ucieszenie się, kurwa. I po titanku dla was ja zgarniam i was rucham.
O je.
O, ty wypierdalasz, cześć.
O kurwa!
I jeszcze który tam fikał jeszcze?
Wjebał mnie jeszcze pomiędzy wódka zakąskę. Proszę tylko.
Lepszy Murzyn.
Taką rolka dla ciebie? Nie.
O,
Kurwa!
O kurwa, Fritz.
pięknie, Murzyn, pięknie!
Jebany kurwa flak mnie
Jeszcze wygrał, kurwa.
I co, chłopaki? Ale co mówiłem?
wpierdolił, kurwa, nie?
Witam, dzień dobry, Michał się nazywam.
Niesamowite. Niesamowite.
Przepraszam i dziękuję, ja tych słów nie używam. <laughs> Kurwa, jakie pieniądze.
Michał, zrób może lasta, co? Za 20 kantów, za
Za ile?
O kurwa.
20.
Za 20 kantów lasta dla przychlasta?
Tak, tylko dodaj tam jakąś porcelankę, może wstać, fajnie by było.
Dobra, lasta. A chuj ci w dupę, nie mi mówił, co mam robić, kurwa.
Byłoby przyjemnie bardzo, wiesz?
Co ty myślisz, kurwa?
Nie musisz, ale byłoby przyjemnie.
Dobra, zamknij dupę i wracaj tam na globo jeździć rowerem.
Dwa... <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Aż go zatkało, kurwa.
No bo już nie miałem nie wiedziałem, co powiedzieć, stary.
Lubię te kurwa moje bezbeki, kurwa, lubię. Ale ty chcesz na Jesterku go?
Czekaj, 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 bo tutaj jeszcze sobie sprzedam.
Na Jesterku
Słuchaj, 24 tysiące równe. Może być na Jesterku, coś wciśnij tam, żeby było dobrze, stary. 24 kanty na Jesterku może być, co jeszcze tam coś se dodasz. No masz, stary, pulę zajebistą, nie? No. Potem gangsterka z Giorgio i lecimy.
24 to ta się nie zmieści.
24, 100 mam dokładnie. Kocie. Katowice nocą.
Czekaj, zamiast tego...
Ej, Murzyn, a jakby wymyślili lek na murzyństwo, to byś go wziął?
Ale tam jest miesza... No. Nie.
Czemu?
To ci mówię od razu, nie. Na po co?
Ale lekiem na murzyństwo jest bielactwo.
To dobrze.
Ty, 800 zabraknie w sumie.
Teraz weź sobie lek na gejostwo i daj ludziom żyć, kurwa, tyle.
Dobra, będzie gites.
Ale ja nie potrzebuję, mogę sobie zapodać.
Ty potrzebujesz, właśnie, ty potrzebujesz. Ty potrzebujesz na...
A lekiem na gejostwo jest anal, stary.
<laughs>
Ta, doodbytnicze tabletki to jest lek, tam musisz wsadzić czopka.
Co ty, kurwa, Czwóreczka.
Dawaj, dawaj, bo za 3 minuty znowu muszę, nie wiem, czy zdążę, patrzeć jak wygrywam.
Giorgio!
Giorgio Poland i chuj.
No i geo to gitara, gitara.
No i gitara, no i gitara
Ale
Gitara.
gra.
gówno na wejściu.
Ale to będzie dobra bitwa, to będzie dobra bitwa.
Nie no, moją kostkę teraz daję bajoneta do Pelaga, ma 4 face.
Od teraz się zaczyna, od teraz się zaczyna dobry lot.
Żartowałem, nie teraz screen.
Po tej bitwie nabijam lufę i kurwa idę spać.
Nie, nie mów źle.
Kurwa, dla Michała poszło i chuj.
Nie, to jak właśnie nie kurwa, tylko zajebiście.
Nie, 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 chujowo, bardzo.
To ja Graczyk się nazywam, przepraszam, dziękuję, tych słów nie używam.
Kurwa mać, nic nie chcę rzucić, nie?
Podbijaj, podbijaj tam śmiało.
Murzyn, ty gówno wygrasz, ty z nami zdjęli.
O, no dobra,
Posejdonik poleci dla DMG.
Ale
Posejdonik dla
już, zaczęło się,
kurwa, ta bitwa jest za
DMG.
zaczęło się, dobra,
24, dlaczego tak
Niestety
zaczęło się.
leci?
Posejdonik dla DMG.
Zaczęło się, kurwa. O kurwa, Dygas coś się wjebał, kurwa.
No nie wiem, czy się zaczęło, ja mam dwójkę, elo.
No Posejdonik niestety ci wypada.
No dobra, jest okej, stary.
Żartowałem, nie? Dla psa kiełbasa i dla psa kawior, haha.
Kurwa, nie chcą dać, nie chcą coś dać.
O
No co za
Michał.
kurwa, tu pokładałem takie nadzieje.
szmatławiec zwykły.
No nic chłopaki, sorry, bajonet dla mnie leci.
Flip knife. Flip knife. Kurwa.
Kurwa, ale
Kurwa, jaki syf.
No jest kurwa flak, nie?
gówno, a było blisko, żeby było dobrze.
No tylko ostatnia skrzynka ratuje, kurwa.
No to gangir.
No musi... Nie, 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 nie. No gangir, gangir, gangir.
Gagri, gagri.
Kurwa, gagri, gagri i Michał wygrał, nie?
Ale gówno.
No ale zrobił też ścieka.
Co to?
Sorry, nie chciałem tak brzydko.
Spoko, spoko, spoko.
Jezu.
No widzowie, co mogę powiedzieć? No ostatnia bitwa nie była tym, czego oczekiwaliśmy, ale ogólnie bitwy były fajne. Zapraszam do używania kodu natural, zapraszam do chłopaków, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba, miłego komentarza i trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć, cześć.
Hello.
Elo.